W dzisiejszym wydaniu Prosto z Płońska. Noc Muzeów w Płońsku. Egzamin ósmoklasisty. A na koniec rewaloryzacja zabytkowego parku w Poświętnem. Ogólnopolska Noc Muzeów to coroczne wydarzenie kulturalne organizowane w wielu miastach Polski, podczas którego muzea, galerie, instytucje kultury, a także niektóre urzędy, uczelnie i zabytkowe obiekty otwierają swoje drzwi dla zwiedzających w godzinach wieczornych i nocnych, często bezpłatnie. Miasto Płońsk po raz pierwszy przyłączyło się do organizacji takiego wydarzenia.
Obejmujemy tą akcją wszystkie nasze placówki kulturalne, to jest Muzeum Dom Pamięci, Miejskie Centrum Kultury, Muzeum Ziemi Płońskiej, Planetarium i Obserwatorium. Mamy szeroką ofertę, którą chcemy pokazać, wystawy tematyczne, wystawy stałe, konkretne programy dedykowane na ten dzień właśnie. Zapraszamy wszystkich płońszczan, wszystkich, którzy będą w Płońsku, do odwiedzenia naszych placówek kulturalnych w ramach Nocy Muzeów. Na pewno będziecie Państwo zadowoleni, bo mamy co pokazać.
W najbliższą sobotę o godzinie 18 będzie wernisaż tejże wystawy. Wystawa będzie poświęcona latom 40. w Płońsku. Jest to kontynuacja wystawy poprzedniej. Były to lata 20 i 30. Niedawno ta wystawa została zdjęta, więc teraz jest kontynuacja. Będzie nam miło, jeśli Państwo przyjdziecie, czy na wernisaż, czy już później po prostu obejrzeć wystawę.
Na odwiedzających czeka masa atrakcji. Sekrety techniki tkackiej i własnoręcznego wykonania fragmentu tkaniny na miniaturowym krośnie, wystawy czasowe w Domu Pamięci oraz specjalny pokaz w planetarium. Start już 17 maja od godziny 18 do 23. Harmonogram atrakcji znajduje się na stronie internetowej Miejskiego Centrum Kultury w Płońsku. Egzamin ósmoklasisty to egzamin zewnętrzny, który zdają uczniowie kończący ósmą klasę szkoły podstawowej. Jest to jeden z kluczowych momentów w edukacyjnym życiu młodego człowieka. Wpływa na rekrutację do szkół średnich, takich jak licea, technika i szkoły branżowe. Egzamin obejmował trzy obowiązkowe przedmioty: język polski, matematykę i język obcy nowożytny. W Płońsku do testu przystąpiło 264 uczniów z czterech szkół podstawowych. Wyniki ukażą się do 4 lipca bieżącego roku. Historia parku sięga XIX wieku i jest powiązana z powstaniem pobliskiej Sienkiewiczówki, dworu, w którym młody Henryk Sienkiewicz spędził rok swojego życia jako guwerner u rodziny Wejherów. Park został wraz z dworem ujęty w rejestrze zabytków ze względu na wartości historyczne, przyrodnicze oraz krajobrazowe.
Park na Poświętnym jest najstarszym naszym parkiem. Przypomnę, że jest to park, po którym spacerował Henryk Sienkiewicz wtedy, kiedy był guwernerem właśnie na dworku koło Płońska w rodzinie Wejherów.
Pisze zresztą o tym w swoich listach. Ten park chcemy przywrócić jego świetność, chociaż wiele drzew zostało tam zniszczone w okresie takim no, bezpańskim, kiedy były zlikwidowane struktury z czasów PRL-u, a jeszcze nowe struktury nie przejęły. Ale teraz park jest przekazany na własność dla miasta i staramy się go upiększyć, utrzymać stary drzewostan i uzupełnić, oczywiście w zgodzie wszystko z konserwatorem zabytków, do tego, żeby on był piękny, żeby płońszczanie chcieli tam odwiedzać go, spacerować. Oczywiście głównymi beneficjentami są mieszkańcy osiedla Poświętne, ale jest on również ulubionym miejscem do spacerów.
Zabytkowy układ zieleni tworzą dwa parki. Północny, stanowiący otoczenie dworu, i południowy park miejski, połączony alejami lipowymi. Wśród drzewostanu oprócz lip drobnolistych występują tam wiąz szypułkowy i jesion wyniosły.
Pozyskaliśmy 1 000 000 złotych dotacji w ramach Polskiego Ładu i w tym roku te środki zostaną wykorzystane. Mamy szczegółowy projekt, dokumentację projektową, wyłoniony wykonawca. Do jesieni prace będą wykonane.
Obecnie powstaje żwirowa nawierzchnia uprzednio wytyczonych przez geodetów alejek. Wcześniej w ramach realizacji zadania dendrolodzy przeprowadzili ekspertyzy dotyczące drzewostanu. Starodrzew został poddany specjalistym zabiegom pielęgnacyjnym. Posadzono też nowe drzewa. Łącznie znajduje się ich tam ponad 300. Dodatkowo przybędzie ponad 3000 krzewów, bylin i roślin okrywowych. Renowację przejdą również trawniki, a cały teren uzupełniony zostanie o ławki i kosze.